Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Koksiarek jeden dwa trzy, a dzisiaj ze mną jest? Przywitaj się.
Siemanko, z tej strony Koszki.
No i dzisiaj gramy w L S A piętnaście na mapie.
P G R Mafia, Mafia Solec.
I dzisiaj co będzie?
Kampania Buraczana w końcu.
No. Maszynki, e, fajne.
Bardzo fajniutkie, polecamy gorąco.
No. One będą we czwartym sezonie. Te maszynki. I czyli mamy takie coś. E, dziesięć na dziesięć tier Peterbilt, Amerykaniec. Przyczepa Mack, czyli mamy dwa takie zestawy i co?
I kombajn Maxtron
sześćset dwadzieścia. I one mają ile pojemności?
sto dwadzieścia tysięcy ton chyba tak.
Tak, a przyczepy mają sto pięćdziesiąt ton. Tysięcy ton. No to nagrywamy. I to jest pierwsza część jedenastego odcinka. I to jest jedenasty odcinek. Te maszyny, mówię wam, że będzie w, w tym, w trzecim, se-, w czwartym sezonie będą. Te maszyny są bardzo fajne i jeszcze będzie tak jeszcze kilka maszyn dodatkowo. Jeszcze będzie kombajn i te inne ż-, kombajn headery będą jeszcze, no to trochę tych maszyn będzie. Ja cię. Ło. I jakie drifty, kurde.
Blocked user disconnected from your channel.
Czyli powiem wam tak, widzowie, że będzie jedna część. I pierwszą część ja nagrywam, a drugą część nagrywa...
Ja. Na tamtym drugim polu, co widzicie.
No, czyli te, co tu jest. To było wszystko siane wczoraj, żeby było na odcinek. I czyli jak dzisiaj nagraliśmy tą kiszonkę, no to my od razu robimy tą kampanię. I zrobimy dzisiaj od razu dwie części, bo potem Koszkiego nie ma. Może, czy jakoś tak. No to jak zrobimy te buraki, to będą żniwa kolejne.
Też wido... dawajcie w komentarze jakieś tematy do pogadania na odcinkach, bo tak to nie ma co gadać.
No.
Trochę jest dziwnie i tak. Jakieś tematy.
No wiem, ja też mówię widzom, ale się ktoś... Nie wiem, czy my... Czy oni oglądają, tylko czy wbijają mi nowe wyświetlenia, no.
O! Trochę poleciałem.
<laughs> Poleciał jak z bicza strzelił. I może dajcie jakieś linki do mapki. Jakieś bardzo duże, takie dość duże pola. Bo ja już mam na oku jedną mapkę U S A. Ale no nie wiem, może jeszcze znajdziecie jeszcze jakąś większą mapkę. Ja już mam pół baku.
Może jeszcze jakieś sianokosy lecą.
No, po kampanii tak myśli... Tak myślimy, żeby te pole jęczmienia, jęczmienia tamte skosić. No i potem to tak, nie wiem.
I mam jeszcze dla was nie, malutką niespodziankę na farmie. Jeszcze miała grać z nami jedna osoba, ale była taka jazda, że u jego, że szok. Mnie się nie dało w ogóle nagrywać. Chyba będę teraz robić te, jak to się nazywa? Eee, przecinaki, bo już mam siedem... Co?
Ja się wbijam w środek.
Jak środek?
W środek pola wbijamy się i robimy przecinek.
Ja tutaj na boku, bo ja mam już siedemdziesiąt dwa procent, a jak się tam zatrzymie, to będzie fajne jaja. No i te kombajny mają te sto dwadzieścia ton, bo było pięćdziesiąt ton, e, było pięćdziesiąt procent i było sześćdziesiąt ton. Ja robię tutaj ten poprzecznie obok robię, bo żeby było... Jak dojadę, to żeby miałem rułę przy tirze.
Hmm.
<clears throat> Tylko ja też miałem kombajn. Były trzy kolory, ale zgadnij po ile pojemności były.
Nie wiem.
Po sto ton. I my robiliśmy na tym Western Bridge. Na tym dużym. A wiesz co, ja jadę tutaj z... w, w dół jadę. Przy twoim pasku. Żebyś jakby co. No jak się robi przecinak, ten przecinak, no to z prawą strona.
No już widzę cię, dobra.
No ja już mam osiemdziesiąt osiem procent, no jak dojadę, to się już mogę wysypać. E, albo nagramy od razu dwie części. Nie no. Z przerwami to trzeba nagrać, bo... Weź go do...
Straszne lagi.
Ło, zaś mi obróciło. Kurde. Tylko że trzeba te omijaki pozbierać. No też są dość warte.
Tylko ja nie chcę cię smucić, Koszki, ale na tamte pole jest nieopryskane. Gdzie problem?
To co tam? Nie opryskane czy opryskane to...
Ja muszę złożyć header. Bo się kurde tirem nie zmieszczę. A, patrzcie. Jaki fajny tir. Tir. Całą cały ten ma... Tylko ma takie coś, że ma bardzo szybko mu kierownica skręca i patrzcie, jakie przyspieszenie ma. sto pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. To jest masakra. Tylko mnie teraz dziwi, czy można do tej przyczepy wysypywać buraki.
Raczej tak, bo normalnie.
Sypię, jest. Dawaj, Koszki, dawaj. Ty jak coś, to się możesz wysypać. Tutaj. Dobra, ja już jestem pusty.
Prawie cała przyczepa.
No jeszcze dwadzieścia ton. trzydzieści ton. Pełna przyczepa.
No, fajno.
Dobra, ja pojadę wysypać. Jak ludzie się nie wierzycie, że to ma sto pięćdziesiąt ton, to widzicie. I dobra, pokażę wam ludzie, co jest na farmie.
I nie wierzyliście, czemu miała grać jeszcze z nami jedna osoba, tak? No to jeszcze do niej jest jeden zestaw ten sam, czyli ten sam kombajn i ten sam tir z przyczepą. Nie miała też z nami jeździć, ale wiecie, wyszło. Wyszło tak, że się nie dało. Ale ta przyczepa jest teraz głupia. Ja cię.
Czemu?
Się trochę dziwnie skręca tym, <clears throat> tą przyczepą i tirem. Dobra, wysypuję buraki. Dobra, pół godziny się będzie wysypywać. Ale trochę niedopracowana ta przyczepa jest.
Czemu?
Bo jak się zawsze pod... ona się podnosi w górę, jak masz ten niby ten zaczep, co się tak w górę idzie, to jest trochę niedopracowane. To jeszcze trzeba te pozbierać. Co pozostało. O, koszki, co ty ro... Jakie jaja. Ale beka. Ach, jaki drift. W którą stronę jedziesz? Teraz.
Nie wiem, jeszcze zaraz wybiorę. Chyba w tą, co jechałeś przed chwilą.
Aha.
Zrobię przecinaka tutaj takiego małego. Przy błocie. Mhm, mhm. Chcecie takie maszyny pograć na nich? To wbijajcie na T S A. To damy wam linki i pobierzecie. Jak wiecie na T S A, to możecie... To możecie grać z nami na nich modach, na tych modach. Jak chcecie bić, to musicie podać nazwę na tym. Nazwę w komentarzu, że jak się nazywacie.
Jak przejdziemy na drugie pole, to, to wiesz co zrobić.
No to na razie przerwiemy ten nagrywanie.
No.
Czyli część pierwsza tego pola się skończyła. Druga część będzie z tamtego pola. Tylko przerwiemy tą część i potem. Ja tam masz w baku.
trzydzieści cztery. Już skończyłeś nagrywanie?
Nie, jeszcze nie. Yy, no skończymy ten. Bo nie wiem, czy tam sypać do twojego, czy nie.
Yy, nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze będzie miejsce.
Kurde, brakło mi.
Ja już się wysypałem.
Mi zostało półtora tony. Dobra. Czyli tak. No to chodź, Koszki, jedziemy na te pole i zakończymy na razie tą część. Ło! Coś ty teraz!
Jak poszedł.
No, ci powiem, masakra. Jeszcze wzięło.
Dobra, dawaj tiry zabieramy.
Dobra, czyli kończymy część pierwszą i za kilka minut wracamy.